W Niemczech mi się zdecydowanie lepiej jeździ samochodem. Na początku w ogóle jak się tu przeprowadziłam, to tak myślałam, że oni tak szybko jeżdżą, tak mi się wydawało, że tak bardzo szybko i że tak ciężko się gdzieś tam wbić i tak dalej. Nie wiem, czy to już z racji przyzwyczajenia, nie wiem, ale teraz zupełnie inaczej myślę, bo widzę jednak, że jak chcę się wbić na drugi pas i tak dalej, to ja nie mam z tym problemu, każdy mnie zawsze wpuszcza. I czy jak parkuję samochód, to każdy wykazuje jednak taką cierpliwość i ja mogę sobie spokojnie zaparkować ten samochód i nie muszę, wiecie, nie muszę się spieszyć, nikt mnie nie wyzywa, nikt nie mówi do mnie źle i tak dalej, tylko ja spokojnie mogę sobie właśnie parkować to auto. Także taką właśnie większą cierpliwość.